Yo, siemanko, kolano, z tej strony Kacper_FCB, zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj gramy Mega Tycoon. Pamiętajcie zostawić łapeczkę, subskrypcję, dzwoneczka, widzowie, i wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, szczęśliwy nowy rok już 1 stycznia będzie, tak samo jak mówiła piosenka Koniec Daily. Widzowie, no, powodzenia wam życzę, dużo zdrowia, dużo szczęścia. No i spędźcie ten dzień bez szkoły. Podzielcie się opłatkiem, zjedzcie kolację na końcu. Napiszcie w komentarzu, jakie prezenty dostaliście. My lecimy, a my, widzowie, co, już zaczynamy grać. No, grać po prostu. Kupiłem to. No i my zaczynamy po prostu grać. No ale ja się cieszę też, że będą święta. Pamiętajcie też piosenka w czwartek, jutro. Sposób na kanał. I też zwiastun jutro piosenki też jest na koniec Daily. Jakie daily? Daily po prostu. Daily. Więc no pamiętajcie, spędźcie ten czas z rodziną, żeby było wam się układało. 755. Dobra, i mamy tak, pyk, odblokujemy sobie już za tylko już za 300, super, teraz potrzebujemy, ile to tak długo, tak drogo to kosztuje? Dobra, widzę, mamy już 712. Pyk. Za darmo. Jak tu będzie auto? Aha. No dobra, ja nie chcę auto. Nie, widzowie, prawie skończyłem nagrywanie. Dobra, udało się wysłać koła, dobra. Kupimy widzowie sobie ścieżkę za 200 zł. Jeszcze w środku nie wiem. To kosztuje 600 zł. Wiecie co kupimy sobie za te 600 zł? Muszę teraz tylko, widzowie, iść po kasę, bo ja ich nie mam. Zarabiam na razie 16 na sekundę, więc fajnie. I mam już, widzowie, 1795 pieniędzy. Więc dobra, widzowie, idziemy teraz kupić za 660, uwaga. Ja to kupiłem. 720. Chodź. Musimy teraz iść po 660 znowu. Ale my już zarabiamy 18 na sekundę, więc już coraz więcej.
Dobra, to mamy już 1440, 98. Więc możemy tam. Dobra, widzowie, to ja już idę kupić właśnie to. Pyk. Dobra. Teraz za ile? To jest, Boże, jak to się ciągnie. To jest teraz za 720 i 720. Dobra, teraz. A ma, ja mam tyle, ja mam tyle, ja mam tyle. Nie mam? A nie, bo trzeba jedno kupić, dobra. Idę po kasę, widzowie, potrzebuję 720, ale to będzie długie. Mam nadzieję, że to już niedługo będzie koniec, bo nie chce mi się tak latać. Może ja 2 godziny będę szedł. Mam tylko 118, ale zarabiam 20 na sekundę, więc już więcej. Idę. Tak. Dobra, mamy 2135 pieniędzy. Na razie, widzowie, dom nie robię, tylko robię na razie ten mój piękny podwóreczko. Podwórko, święta, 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 kolendy dzisiaj zaśpiewam. Haha, widzowie, śpiewam moją nową piosenkę, która weszła na kanał. To miała być, widzowie, niespodzianka, nie mówiłem, że wyjdzie nowa piosenka, ale wyszła. Nazywa się Świąteczna Piosenka. Jeśli zobaczycie święta, święta, potem śpiewam o świętach, no więc bądźcie i pamiętajcie subskrybować do legendarnej piosenki, która już niedługo wychodzi. No kupujemy. Pyk. No i potrzebuję. Wiecie co ja robię najpierw dom? Widzowie, nie chce mi się latać, widzowie, po te pieniądze, więc ja muszę chyba idę tam. Zobaczymy, za ile mam to zrobić, ale dziwnie to wygląda. Nie wiem, co to jest w ogóle. Teraz potrzebujemy 433, ja mam tyle. Podłogę. Nie, brakuje mi tylko co najmniej 60 zł. Dobra, idę, bo mam 202, ja potrzebuję więcej, bo Ola będzie kasa. Dobra, mamy, widzowie, 3000. Ale widzowie, teraz będę kupował. No kurde, ja nie chcę kończyć nagrania, chcę to, pyk. Okej, ściana. No nie mam tyle jeszcze. Dobra, bardziej potrzebuję teraz 818. Widzowie, już zarabiam 27 na sekundę. I tutaj uwaga, mamy, widzowie, 2115 pieniędzy. Okej, uwaga, kupuję. Trochę się nakupię. O nie! Nie można kupić tego. No kurde, ja nie chcę, nie chcę kupować.
Nie mam pieniędzy, potrzebuję, a zarabiam i tak 30 na sekundę. No ten dom już teraz patrzę, nawet brzydko nawet wygląda jeszcze, ale no niedługo będzie szło, nie wiem. Mamy 2080 pieniędzy. No kurde, nie mogę potem chodzić. Dobra, kupuję. O tak, to to... Dobra, potrzebuję pieniędzy, potrzebuję teraz 1037. No, zarabiam tak 33 na sekundę, więc nie wiem, czy jakoś dużo. Dobra, widzowie, mamy 2191. Dobra, idę, widzowie. Dobra, mamy, o, za 400. A nie mogę, dobra, idę, widzowie, po 408. No, na razie nie wygląda jakoś ładnie, mam garaż chociaż. Ja tu nie będę wchodził, będę wchodził tak obok. A ja idę po pieniądze. No, nagrywam 7 minut, to na razie tak wygląda. Czekaj, muszę zobaczyć. Mam 2000. Ktoś ma tyle już, a ja mam... Gdzie jest tutaj? Ktoś ma biliony. Aha. Okej, widzowie, już mam 3151. Idziemy kupić, tylko na raz. Nie, widzowie, nie idziemy teraz tutaj po tym. O, 700 jeszcze i tu mamy 1000. Dobra, to wszystko. Mamy 655, uwaga. To światło, dobra, ja będzie więcej. 300 i teraz, widzowie, potrzebujemy 3052. Tak dużo zarabiam. O nie, dobra, to jeszcze kupię sobie. Pyk. No i tu już nie mamy. No lepiej już to wygląda, ale nagrywam 8,26 sekund ten film, a tu na razie tak wygląda. Dobra, potrzebujemy 3052. Tak, no to mamy 3228. I co tu pójdziemy tutaj, ja tu sobie kupimy już od razu. Pyk. Pyk. Dobra, potrzebujemy sobie 338 pieniędzy. Dobra, odbieramy. No i mamy 2514.
No, 548 potrzebuję. Że idziemy sobie po pieniądze. Uwaga. Pyk i mamy, widzowie, już 2874 tutaj ten. I co za to kupimy? To na przykład możemy to kupić. O, to za 600. Dobra, widzowie, już jestem. Widzowie, teraz kupimy, widzowie, ogólnie wszystko. Kurde, nie wiem. Bo najgorsza gra, widzowie, którą wybrałem, aż możemy kupić 100. Co? A, aha, beznadziejne to jest. To jest na Wielkanoc? Widzowie, Wielkanoc jest niedługo sobie nawet. Jak tam wyjść? Dobra, widzowie, no nie wiem, ta gra jest beznadziejna. Będę się żegnał, widzowie, zostawcie łapeczkę w górę. Subskrypcję, dzwoneczkę, żeby cię nic nie ominęło. Będziemy się żegnać. Wesołych świąt wam życzę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa! Miłego dnia.